Cześć, słuchajcie, kiedyś to już wam pokazywałem, ale yy, po roku użytkowania myślę, że warto poświęcić cały film. Ta rura w ziemi to jest lodówka gruntowa. Słuchajcie, zaraz wam powiem, jak wykonałem, ale żeby nie było, mamy teraz około dwadzieścia cztery stopnie. Zmierzę wam tutaj dwadzieścia trzy, no pirometrem, żeby było dwadzieścia trzy i cztery. E, Mieliśmy dzisiaj ciągle tak około dwudziestu pięciu we Wrocławiu. Słoneczko świeciło przez drugą część dnia. Wczoraj było około dwudziestu sześciu, dwudziestu siedmiu nawet, było bardzo ciepło. I wam pokażę teraz, jak to wszystko ładnie zrobiłem. To nie jest jakby idealne na razie, bo to była dwumetrowa rura dwusetka. Wkopana w ziemię. No, udało mi się ręcznie wkopać ją na metr trzydzieści. Później był problem, można świdrem zrobić większą dziurę, ale metr trzydzieści no to jest tak na te, jakby dotąd jest metr trzydzieści, tak tutaj, no ona wystaje. Fajnie ją by było teraz uciąć, więc żeby uzyskać jeszcze lepsze uzyski, ale powiedzmy, że niech ona sobie tak zostanie. Na razie słuchajcie, wewnątrz sobie jest, tutaj najpierw jest korek. Albo inaczej, zacznę, zacznę od początku. Wkopujemy dziurę dwusetkę, na dole korek szczelnie do dwusetki z uszczeleczką. Można tam przesmarować, aczkolwiek to nie, nie potrzeba. Woda, która się będzie dostawała tutaj, będzie prawdopodobnie wynikiem kondensatu. Wiadomo, tutaj słońce grzeje, a tam jest zimno i to się skrapla i spływa. Ja sobie tutaj dałem taką uszczeleczkę. dwadzieścia centymetrów X P S owinięty yy, taśmą. Zagięty tak drut, żeby sobie tutaj był. I można zajrzeć do środka. Widzicie, troszkę już tam właśnie jest mokro, yy, bo właśnie to jest efekt kondensatu. Tutaj rura w słońcu teraz ma trzydzieści pięć stopni, żebyście, nie wiem czy zobaczycie, trzydzieści pięć. A wyciągamy. Niestety zostało mi tu już jedno piwko, ale mam tak. Lodóweczka, trzy poziomy. No, zwykła pręt gruntowa-, gwintowany, jakieś druciki zrobione, podstawki skręcone z podkładeczką, od dołu tak samo tutaj. I to trzyma piwko w ten sposób. Pokażę wam, ile to ma w tym momencie. Piwko ma, co by nie było, czternaście stopni. Jak patrzycie, nie wiem czy widać to. Tak, czternaście stopni. Na każdym tym poziomie tutaj e, maksymalnie jest do półtora stopnia więcej, e, e, im wyżej. A na dole to wygląda tak, mierząc temperaturę na dole. Wiadomo, teraz już tam powietrze się od razu, ale ma to trzynaście stopni. I powiem, i co jest najlepsze, e, Czy to w tamtym roku, jak były upały ponad trzydzieści stopni, to było dokładnie to samo. Temperatura yy, a, czasami spadało do dwunastu stopni tego piwa, yy, ale ciągle trzymało. Przynajmniej nawet większe upały, yy, to właśnie było tak około czternastu stopni. No i ktoś może powiedzieć, że to dużo, że to mało. Powiem tak, jak wkopiecie głębiej, będą lepsze wyniki, na pewno. Ja już więcej nie chciałem. Po dwa. No nie oczekujmy tutaj ośmiu stopni, bo osiem stopni to nie będzie nigdy. A prawda jest taka, że jak jest gorąco, to to dwanaście, trzynaście, czternaście stopni jest już bardzo dobrym wynikiem i naprawdę piwko jest wtedy wyśmienite, przynajmniej dla mnie. Ja nie lubię takiego, co ma dwa trzy stopnie prosto z lodówy. I myślę, że to jest bardzo fajna rzecz. Jakie koszty? Ja dałem za to chyba osiemdziesiąt złotych za rurę, plus korek, powiedzmy, że stóweczka, nie? Na zewnątrz doniczka, która przykrywa to wszystko i mm, zapobiega, żeby tam deszcz nie padał. Słuchajcie, <laughs> możecie tam trzymać coś innego niż piwko. Ja sobie zrobiłem w wysokości pod to druciki. Zrobiłem też to kumplowi. Bardzo zadowolony, też korzysta. Na necie widziałem takie zestawy, tylko króciutkie, bo one, widziałem takie zestawy dziewięćdziesiąt centymetrów po około dwieście pięćdziesiąt złotych. Więc myślę, że warto sobie zrobić to samemu. A tutaj, o, a sprawdzimy sobie, ile tutaj mamy na dole. Piasek. No, piętnaście stopni ziemia ma w tym miejscu. No ale wiadomo, powietrze jest od góry, więc nie ma tutaj e, różnicy. Słuchajcie, zachęcam, niedługi koszt. E, piwka po robocie ważne, warto się napić, żeby przypieczętować dobrą robotę. Pozdrawiam i do zobaczenia.